I tak wam wytłumaczę, że tak jest ze wszystkim, co chory psychicznie hejcik robi na Szkolnej. Człowiek, który znęcał się nad Kononowiczem, okradał go, chciał go y, wsadzić do szpitala, do D P S-u, zamknąć y, wraz z Barneyem, podtykali mu dokumenty, żeby go było złosnowolnić, przejąć jego majątek. Nie tylko z zemsty, że nie chciał z nimi filmów nagrywać, ale po prostu no złodzieje, nie? I on oskarża o to innych. Śledztwo jest przedłużone, dlatego, bo w sprawie znęcania się nad Kononowiczem, nie? Bo te sprawy wszystkie w związku tam wokoło sprawy dla reportera to już dawno były sprawdzone i rozpatrzone, natomiast doszły te nowe wątki właśnie związane z, z tym, co hejcik robi. Szczególnie po jego śmierci, nie? Jak próbuje latać po mediach i twierdzi, że śledztwo przedłużone w sprawie tego, że on się znęcał nad Kononowiczem i on próbuje wykręcać kota ogonem w drugą stronę, że to yy, on jest jak gdyby tutaj zawiadamiającym. Nie wiem, kim on jest. On jest po prostu sprawcą znęcania się. I to nie pierwszego, bo tak jak mówię, już było sprawy o znęcanie się nad kobietami w, w jego patologicznym domu, w jego patologicznej rodzinie. Nie w jego domu, tylko w domu mamusi, nie? Której zabrakło w wychowaniu e, synka. Dlatego taki niezaspokojony jest seksualnie, nie szanuje kobiet. Nie ma po prostu normalnego podejścia do świata, do ludzi. Zabrakło miłości w jego wychowaniu po prostu, nie? Od dziecka i dlatego taki hejt, takie kompleksy i tak dalej, nie? Ale panie się błyszczają na tej hulajnodze. Nawiasem mówiąc, mijaliśmy to skrzyżowanie z tymi, z tą sygnalizacją świetlną, gdzie mogliście zobaczyć właśnie, nie? Że tam yy, można wyprzedzać na przejściu, bo, <laughs> bo jest sygnalizacja świetlna, nie? Więc yy, tak, no i, i to jest dokładnie to, co widzicie też wokół Szkolnej, nie? Że on biega, próbuje wykręcać wszystko w drugą stronę, chociaż jest dokładnie odwrotnie, nie? Czyli zarzuca innym to, co sam yy, robi, nie? I tak jest z tą sprawą. No, pokazuję na, na przykładzie tego małego zawiadomienia, że on się ma stawić obowiązkowo, złożyć wyjaśnienie jako świadek na mój wniosek, bo zażądałem po prostu, żeby e, sędzina go ściągnęła i dokładnie wymaglowała, dlaczego on złożył to fałszywe zawiadomienie, jaki jest kontekst w ogóle całej tej sprawy. No i teraz co lepsze, widzicie, jak się sam jeszcze do tego podkłada, nie? Bo opublikował ten kłamliwy filmik, pod tym filmikiem tam mnóstwo hejterskich komentarzy. Ja to sobie wszystko skopiuję, wydrukuję i na rozprawie e, sąd to wszystko zobaczy.
Dlaczego on złożył to fałszywe zawiadomienie? Odpowiedź jest pod tym filmem, który właśnie opublikował, nie? Że jest to po prostu kłamstwo służące mu do tego, żeby nękać, stalkować, zazdrości, że nie ma prawa jazdy, że nie ma normalnego życia, że jest patusem, że jest patostreamerem i tak dalej, nie? Także tak to jest, że prawda nas wyzwoli i czubki, frajerzy i hieny cmentarne często sami tą prawdę o sobie pokazują. To tak po prostu ich boli, że to po prostu wywala na zewnątrz, niszcząc im dekiel, więc próbują jakoś po prostu no, uzewnętrznić ten swój ból, cierpienie, kompleksy, nie? To wszystko, to całe szambo z nich się wylewa po prostu na zewnątrz, nie? Nie są w stanie utrzymać tych, tego bólu, cierpienia, tych emocji, to wszystko musi z nich wypływać. Czasem to zajmuje cztery godziny transmisji na żywo, nie? Tak jak u Hejcika, nie? Czasem zajmuje mu to krócej, nie? Generalnie niestety zajmuje mu to całe życie, nie? Zamiast żyć życiem, robić coś pożytecznego, to on po prostu yy, marnuje czas na hejt, na zazdrość, na yy, no próbę wylansowania siebie <laughs> na tym hejcie, że niby on coś może, decyduje, nie? Bo on by chciał mieć takie właśnie to te napoleońskie zapędy. On by chciał być kimś wielkim, kimś znaczącym, kimś, kto wszystkich rozstawia po kątach, o wszystkim decyduje. To jest właśnie ta choroba mitomanii, nie? Ja się dziwię niektórym ludziom na przykład, bo nie dawaliście się już w pewnym momencie nabierać na opowieści mitomańskie Krzysztofa Kononowicza, ale jeszcze niektórzy dają się nabierać na mitomańskie opowieści Łukasza Hejcika, nie? A nawet jest gorzej, nie? Bo on nie ma prawa jazdy. Kononowicz przynajmniej miał prawo jazdy, więc był bardziej normalny od Hejcika, nie? Wszystko to, co Hejcik od początku mówi, przecież to są kłamstwa, mitomania, nieprawda, produkty jego choroby psychicznej, chorej głowy po to, żeby wzbudzić zainteresowania, wyświetlenia i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc każdy, kto zna prawdę, łatwo to rozgryzie, nie? Natomiast widzę, że część ludzi jest jeszcze głupsza chyba od niego, nie? Bo się daje czasem na to nabierać, nie? Albo udaje, że się daje nabierać i to wtedy jest większa beka z pajaca, nie? Że on się bardziej nakręca wtedy tym, nie? No może coś w tym jest. Co ciekawe, zauważcie, że on miał takie okresy, że na przykład chyba przez ponad rok się ukrywał w tych różnych mieszkankach, nie odbierał w ogóle zawiadomień, nie? A teraz widzicie, Dał się podpuścić, także będzie się musiał w sądzie pojawić, bo tak jak mówię, stawiennictwo ma obowiązkowe. Jak się nie stawi, to go doprowadzą z aresztu tymczasowego albo jakieś grzywny będzie musiał płacić, a grzywien nie ma z czego płacić, więc raczej zostaje tymczasowy areszt i przymusowe doprowadzenie na sprawę. Także zaczyna się robienie porządku z urojeniami mitomana, hieny cmentarnej i tak dalej. Tylko on jeszcze tego nie wie, interpretuje to w drugą stronę, to znaczy próbuje też uspokajać się, nie? Ale wiecie, głupi człowiek tak już marzy. Nie rozumie konsekwencji po prostu swoich działań, nie przewiduje konsekwencji swoich działań, nie rozumie, że jak się składa jakieś fałszywe zawiadomienie albo chodzi się, opowiada publicznie kłamstwa, pomówienia wobec innych ludzi, to prędzej czy później nadejdzie czas, kiedy będzie musiał za to ponieść karę. I ten czas już się zbliża. Nie chce się leczyć, więc cóż, zostaje innego. Trzeba go będzie odizolować od normalnych ludzi, od zdrowego społeczeństwa po prostu. I tyle. I skończy się mitomania, urojenia i tak dalej, i tak dalej. Bo prawda nas wyzwoli. O mitomanii, urojeniach delikatnie przetrąconego Łukaszka, ale pan się ładnie ustawił. Kurna, żeby nie można było zaparkować. Fachowiec. Co tu dużo mówić. Jest już osiem minut, także wyprodukowałem się tyle, ile trzeba.